Hearthstone! Heroes of Warcraft.
Hej, siemano, niezwłocznie kontynuuję tą arenę. Szczęście mi dopisuje, wiatr w żagle złapałem, także trzeba się tego trzymać, trzeba płynąć z prądem i grać dalej. Łapać byka za rogi, nie popuszczać. Kurde, jak za starych dobrych czasów. Wspominam je trochę jak taki stary dziadek, któremu już nic nie zostało, no ale trochę tak jest. Kiedyś te wyniki trzepałem, ostatnimi czasy. O, tak to podsumuję. Pff, kupa blada jakaś, takie pierdy, nie wychodziło to kompletnie, a teraz wreszcie coś fajnego, chociaż przy, trzeba przyznać, że na arenach dużo zależy od tego, jak nam się karty ułożą w momencie, gdy wybieramy, yy, gdy składamy talię, no i później tradycyjnie na, na stole też jak najbardziej, chociaż to już dotyczy każdego trybu.
Prosisz się o lanie. Moja magia rozerwie cię na strzępy.
Niemniej tutaj karty do wyboru, do sk-, do złożenia talii przychodziły całkiem fajne, udało się coś fajnego złożyć i widać tego efekty. Pirowybuch, <laughs> jak w, na poprzedniej grze. Kompletnie, znaczy na poprzednim odcinku, dwie gry wcześniej, kiedy kompletnie zapomniałem, że go mam, a on mi wygrał grę. No proszę, takie rzeczy. Teraz sobie poczeka <laughs> te dziewięć tur, ale jest na pierwszą żmijek many, czyli idealne otwarcie dla maga. Co prawda nie mam zaklęcia żadnego, może przyjdzie. No akurat nie na polimorfę liczyłem, ale i tak jest fajnie, tym bardziej, że dobierzemy sobie kolejną kartę.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Uwaga! Pocisk lodu. No nie ma, jest licytator. No dobra, spoko. Na trzecią nie mam co grać. Może jeszcze coś przyjdzie, miejmy nadzieję. Kissed by Fire. Gramy z takim kolesiem. Skipnął turę, nie ma co grać chłopak. Nie mogłoby coś przyjść za trzy golem. O kurczę, ja też nie mam co. Szkoda, dopiero w następnej Tazdingo. Ale cóż zrobić? Trzeba grać tym, co się ma. No i znów z magiem. Hmm, hmm, hmm.
Mamy wiele
Trzy. Magini koridoru. Nie rzuć mi tu sekretu teraz, bo się trochę zdenerwuję, spoko. Tylko czy ja ją chcę zamieniać, jakby miał pocisk lodu? No właśnie, to jest to, o czym mówię. On mi może zabić Tazdingo, wykorzystując, wykorzystując pocisk i maginię. Sama też zginie. Tylko czy to ma sens? Bo on we mnie strzeli, zostanie wtedy mu dwa, to za dwa niewiele rzuci, to ma sens jednak. E, owcy.
No tak, zamienię w owce, nie strzelę, będę musiał żmijkiem.
Co tu robić? Co tu robić?
To on będzie miał cztery many komplet. Rzuci coś dużego i co ja z tym zrobię wtedy ewentualnie? Nie bardzo. Zmuszę go, żeby, żeby musiał wykorzystać dwie karty, by zabić mojego tarczowego.
Się
To jest dobry układ. Tak. Tak też robię. No chyba, że mnie przeciwnik czymś zaskoczy, no ale mam nadzieję, że nie. O.
Kiedyś będę taka jak
O kurde, trochę mnie zaskoczył, no. To jest okrzyk bojowy, chciałem to sprawdzić właśnie. No i strzela. Problem w tym, że ja nie mam tego jak teraz zabić. Zaklęcie jakieś małe. Kurde, kobold geomanta, słabo. Piąta tura. On zapewne zabije mojego rycerza tymi dwoma kartami, więc spoko. Żmijek mi nie rośnie, bo zaklęć nie mam.
Co tu robić?
Licytator chyba nie ma sensu, wolę te dwie.
Giermek, do mnie!
Te dwie
Panie.
i łupać. Bo rzucenie kobolda, strzelenie, poświęcenie żmijka bardzo... Chociaż nie, to może było i lepsze. Czyżbym spierniczył? Czy spierniczyłem, zależy od tego, co on teraz zrobi. Jeśli narzuca mi tanich zaklęć, to będzie słabo. Kurde, stożek zimna, a to akurat nie, zamieć byłaby jeszcze gorsza, aczkolwiek jest źle. Aczkolwiek dobrze rzuciłem te karty. To jest ważne, w środek najsłabszą, w środek kartę, która ma tarczę, która ma ukrycie, tak to trzeba grać. Tylko że teraz skubaniec będzie chciał się odpalić. Odpalić, ja go chcę w owce zamieniać? No nie chcę go w owce zamieniać. To jest tylko... Kurde, worgen dla maga jest szalenie niebezpieczny, no ale to jest jednak tylko worgen. W szóstej, w szóstej poszła moneta teraz, więc fali płomieni nie rzuci.
Hmm.
Licytatora mi zapewne zabije. Strzeli w niego, zada mi cztery i kolejne cztery w licytatora. Jednak tą wariatkę sobie rzucę.
Co tu robić? Co tu robić?
I kobolda. No jeśli on mi teraz pieprznie zamiecią, to pozamiata. <laughs> On dosłownie pozamiata i będzie słabo. Ale zaryzykuje. Kto ryzykuje, w kozie nie siedzi. Takie stare powiedzenie.
No to nie ma tej zamieci, skoro mi żmijka zabił. W ten sposób. Kolejny stożek zimno, ja pieprzę! Jakim ja to sopranem powiedziałem. Dawaj mi ten pocisk lodu. Fala płomieni. Kurde, no i co tu zrobić? Muszę go zamienić w owce. Bez kitu. Bo licy- licytatora to tylko wystawię na pożarcie.
Hmm.
Więc to nie ma sensu żadnego. Oj, z ciężkim sercem, ale muszę, przynajmniej się czeladnik urodzi. Rodzisz! O, urodziła, nawet zamrożona rodzi. Czyli wychodzi na to, że tej poli tą polimorfię trzeba było użyć wcześniej. Ale kto był taki mądry przed wydarzeniami z przeszłości? Nikt. Uuu. Nieładnie. Dawaj ten pocisk lodu. Nie ma. Nie ma. Hmm. Uzdrawiaczką. Dałbym sobie rękę uczyć i ja to poszukam na moich starych filmach, czy ona się uzdrowicielką nie nazywała kiedyś, bo wydaje mi się, że tak. Ale mogę źle pamiętać. Niech będzie uzdrawiaczka.
Co tu robić? Co tu robić?
Ale to i tak go nie zabiję. Falą płomieni, żeby zabić jednego typa, to bez sensu i zostawić sobie na stole wtedy tylko czeladnika, który się urodzi. W sumie to ono taka rodna kobieta, ta nauczycielka purpurowych. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Ragnaros. Kurczę, no taka prawda jest, że Ragnaros to, to jest kozak i robi gry. Czy trafi w bohatera, czy trafi w kowala, a nawet jak później przyjmie owce, no to i tak spoko, ale traf w kowala jednak bym wolał, w kowala.
Zaczynamy wykład. Kończy mi się czas.
No, w kowala Ragnaros. Ach, jednak, jednak w bohatera. Ale ja mam pirowybuch, to w sumie mnie to tak nawet ratuje. Nawet mi to, nawet mi to pasuje. Nie ma owcy. Uuu, to ja jestem w bardzo dobrej sytuacji, moi drodzy.
Moje oczy.
Uwaga, co? Aha, siebie. No to ja to wszystko teraz falą płomieni zabiję i uwaga, wygrywam kolejną grę. No to już nie ma batach, ale chyba, że się... A nie, jeszcze może być przecież ten. Jak mu tam. E, ten sekret, lodowy blok. No ja w tej sytuacji na pewno rzucam falę płomieni, bo zabijam wszystkie karty. Ragnaros strzeli bohatera, a ja w przyszłej mam już pirowybuch. Także sami rozumiecie.
Zwycięstwo jest w zasięgu ręki. I to dziesiąta wygrana może być. Uwaga, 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 będzie czy nie będzie? Podda się czy gra dalej? Strzeli w akolitę, szuka owcy, szuka owcy. Będzie miał cztery mana akurat na owce. Spoko. Dobrze gra, dobrze gra. Znaczy no głupi nie jest, no skoro daleko tak doszedł, no to umie grać. No ale niestety, a te też dobrze zagrał, bo rzucił tyle kart, żeby Ragnaros miał jak najwięcej, jak... O Jezus, nacisnąłem, kurczę, niechcący yy, tutaj Windowsa, jakby mnie z gry wywaliło, to bym się... Yy, to bym się pochlastał.
Dobre zagranie.
Uff, ale aż mi normalnie serce mocniej zabiło, jakbym tak się teraz z gry coś wylogował, czy, czy, czy... O Jezus, ojejku, nie chcę o tym myśleć. Fajnie, kolejne zwycięstwo, dobra. Zadanie wpadło, zrobiło się miło. dziesięć jeden. O kurde. To jest już naprawdę fajny wynik. No to po jedenasty, po jedenasty jestem w gazie. Na gazie. Jadymy dalej. To może przez to moje paliwo ja tak dobrze gram. Bo jest piątek, okazało się, że Naxxramas będzie dwudziestego trzeciego lipca, czyli w najbliższą środę, o ile dobrze liczę, i piję sobie browar. Wolno tak mówić? Wiadomo, jakieś takie różne, różne chore akcje w tych internetach są, szczególnie u Amerykańców, w ogóle amerykańskie cholera wie. W każdym razie walczę o kolejne jedenaste już zwycięstwo. Uhu. Emocje sięgają zenitu, tym razem niestety szczęście nie dopisało, ręka startowa jest taka, że każdą z trzech kart muszę odrzucić. I teraz za to przychodzi żmijek, pocisk lodu i, i golem. O, jest żmijek, jest golem. O, pu, prawie trafiłem. No jeszcze pocisk lodu by się przydał. O, za chwilę może przyjść. O, jest kolejny żmijek, ale jazdo. Szkoda, że nie mam monety. E, to jest spoko, spoko. Już otwarcie mi się podoba. Już otwarcie mi się podoba. Moneta. Ja bym teraz chciał monetę, bym dwa żmijki rzucił. Jeden byłby dwa... O! Dupek. O. Zabijanie go żmijkiem i ognistym pociskiem jest bez sensu, bo dajemy inicjatywę przeciwnikowi. Więc to absolutnie nie wchodzi w grę. Rzucam drugiego żmijka i atakuję bohatera. Nie jest to optymalne, ale nic lepszego zrobić nie mogłem. Nie chcę stracić inicjatywy. Muszę ją mieć. Na tym się generalnie opiera moja gra. Ja tak gram, lubię mieć... Chociaż każdy kurczę, kto chce wygrywać, musi trzymać inicjatywę. No chyba że gra takimi taliami jak e, ten mrożący mag, czy...
Czy mag ten agresywny, którym ja gram. No generalnie talie, które po prostu mogą w jednej turze zrobić bardzo dużo obrażeń z ręki. To wtedy tak, wtedy tak. No teraz niestety muszę jednak strzelić z tego nożownika i tu sobie tak zdzielić tym żmijkiem.
Gotowe.
Przeciwnik... Nie no, nie, żadnego farta nie było. No spoko zagrał. Trafiła mu się ta prowokacja i to trochę zmieniło postać rzeczy. Gdyby to był, nie wiem, ta świnia, albo zaklęć by teraz pasował najbardziej z mojej perspektywy. To by było ok. No w kolejnym już mam Tazdingo. Co on wyleczy? Aha, prowokację sobie też sprytnie gra, sprytnie gra, dobrze gra. To na pewno. No ja myślę, że Tazdingo. Zdecydowanie. I jeszcze raz uderzę, bo cóż zrobić innego. A w kolejnej mam, mam już uzdrawiaczkę jakby coś. Już się do tej nazwy przyzwyczaiłem. O, szkoda. Szkoda, ale to przeciążenie kolejne. Co wziął? Aha, otworzenie od zaklęć, okej. Szkoda, już liczyłem, że sobie wyleczę tego Tazdingo. Niestety tego nie zrobię. Tajemne pociski. Huh. Mogę je rzucić, bo mogę wszystko zabić. Warto zabijać tego pierdykanego
Co tu robić? Co tu robić?
totemika eterycznego. No bo on też może robić gry. Ja lubię grać, lubię grać szamanem, więc coś o tym wiem. Kurde, teraz ten topór będzie trochę uprzykrzał życie. Hmm, hmm, hmm. Może sobie wyleczyć jednak tego, to, to zabiję i zostanie im, kurde, zostanie ten...
Tak sobie myślę.
Zostanie ten mm, totem eteryczny, ale on nie będzie miał jak mnie jak zabić, chyba że sobie dorzuci kolejną totem ognistego języka.
Tak sobie myślę. Kończy mi się czas.
A, zaryzykuję, niech rośnie mój żmijek. No dobrze, dobrze, dobrze. O, nawet fajnie, nawet fajnie wyszło.
A spoko, przeciwnik go teraz zabije, to jasna sprawa. Ale jest okej, jest okej. Tylko że on ma kart dużo. Sześć, a ja trzy, dwie na stole, ma tą broń, która gry będzie... Znaczy nie gry, ale sytuację na stole będzie kontrolować, będzie robić. Cztery many, no to dużo jeszcze. Ja mam ogra na przyszłą turę, który <laughs> zapewne żabę dostanie. A jak? Ja mam jedną polimorfię, a może on nie ma wcale żaby? O, tak by mi pasowało. I co grasz za cztery stary? Co ty tam możesz rzucić? Yetiego? O, technika, to nie masz co grać, widzę. Fajnie. Fajnie, fajnie. Mm. Jeśli ogr dostanie żabę, to będzie bardzo smutne i będę w plecy. Ale nie bardzo mam inny pomysł. W przyszłej turze przeciwnik zapewne technikiem zabije mi golema i małego zepsutego dobije toporem.
Co tu robić? Co tu robić?
To okej, ale jeśli zabije mi ogra w żabę, to będzie problem. Tyle, że żaba to jest prowokacja, więc nie będzie mi mógł zabić któregoś z golemów. I to też jest spoko. No ale nie, no zapewne najpierw zaatakuje, bo głupi nie jest, skoro tak daleko <laughs> doszedł. No dobra, ale i tak to jest najlepsze rozwiązanie w tej sytuacji.
Co tu robić? Co tu robić?
Bo ja technika mogę zabić, ale sam zginę bez sensu. I co wtedy bym rzucił? Technika też. Nie, no to nie ma sensu, nie ma sensu. Gram tak. I co na to przeciwnik? Czekamy na odpowiedź wrogiego bohatera. Era, era, era. No, proporcem ci tu zamachałem. Może jak go zdzielę kamieniem w głowę, to trochę mu zaszkodzę. Nie trafiłem. Głuchy odgłos. No aha, bo muszę tutaj... O, wstrząs ziemi! Wyciszy mi golemka, to cham! Lubię wstrząs ziemi, świetna karta. No i patrzcie, i patrzcie. Wyeliminował mi... Oj, żaba! I stało się najgorzej, jak tylko mogło być. Kurde. Przewidziałem cały scenariusz, poza tym, że użyję wstrząsu ziemi. Pirowybuch? O, o, golem. Masz drugą żabę? Czy nie masz?
Gotowe.
Oto jest pytanie. Jeszcze muszę zadać tych obrażeń osiem i jak go pieprznę tym pirowybuchem, to się zdziwi. Kurde, dzikie duchy. I jeszcze cztery many ma, kurde, ale jazda. Hmm, hmm, hmm. Zaraz mi to jeszcze jakąś eksplozją lawy poczęstuję i zabije, a nie totem. Kolejna prowokacja, ach, ten szaman upierdliwy.
O, uzdrawiaczka. Masz cztery, tak? To ja ci coś ukradnę, wiesz. Dawaj mi jeden z tych yy, wilków.
Włączam mentalny
Wilko! A, nie chciałem tego. Nie to chciałem. Tak czy siak jednego zabijemy i oczywiście się uleczymy, żeby on mi tego golema wojennego nie mógł zabić duchowym wilkiem. A jakże. Przeciwnik ma pięć kart, dwie na stole. No, tym totem powiedzmy i połowę jednej karty. No ja i tak mam fajną sytuację, myślę. Myślę, że jestem na dobrej drodze, ale tfu, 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 nie chcę krakać.
Co tu robić?
Bo to wiecie, jak to jest. Pierdyknął mi tutaj wariata dużego. A ja mam Tazdingo. I jak to teraz zrobić, żeby w przyszłej turze... No nie mam jak tego zrobić. Niestety. Czy mam? Nie no, niby mam.
Co tu robić? Co tu robić?
Bo tak, tym zabiję to. Albo nie, technikiem zabiję. No.
Gdzież uderzy?
Tak, tu za siedem. Tu prowokację. Nie rzucam nauczycielki, bo chcę zadać ten jeden punkcik, żeby mieć otwartą drogę w przyszłej turze do zwycięstwa. I miejmy nadzieję, że tak się stanie. Nawet jakby mi tam burzą z piorunami zabił niemal wszystkie karty, to najważniejsze jest jedno, nie może się uleczyć. Jeśli się nie uleczy, przegrał. Bo pocisk yy, pirowybuch, który jest na stole od pierwszej tury, wygra mi teraz grę. I tak się chyba stanie, czy nie? Czy nie? Dobrze zagrał, bo zabije mi te karty, ma szansę grę wygrać, tym bardziej jak prowokację będzie miał, nie ma. No to chyba wie, że już przegra, ale on jeszcze nie wie, że mogę ja to zrobić pirowybuchem, nawet gdy mi większość kart... Aha, prowokację jednak rzucił, dobra, nieźle. Dobre zagranie, ale stary, wybacz, wybacz, wybacz. Mam pirowybuch od pierwszej tury, jest jedenaście. Wyrównałem mój rekord tym samym i mam nadzieję, że, że jeszcze ten jeden maciupeńki razik wygram. I po, postanowię, ubiję rekord, zrobię rekord.
O, to by było to. To by było to. Ale to już w następnym odcinku, do którego was serdecznie zapraszam, w którym się wszystko wyjaśni. Miejmy nadzieję, że to będzie rekordowa arena, ale tfu tfu, jeszcze raz nie, nie chcę wykrakać, chociaż przesądny nie jestem, ale zwykle pluję, <laughs> jak coś takiego się dzieje. Nieważne, nie chcę się zagłębiać w szczegóły. Trzymajcie się, na razie.